Moi łostomili, baż pięknie pytam syćkik na ciesielskie targi i targi dekarzy, które odbędą się od 9 sierpnia tego roku do 11. Moi drodzy, syćkik pytam pięknie, w którym sztuka budowania tu góralskiego jest miło, żeby przyszli, żeby popatrzyli. Pięknie pytam syćkik cieśli, którzy znają się na budarce, co by przyszli, bo lonik będą przecież zawody w robieniu węgła. Pytam tych, co msorzy, żeby tą chałupę, co za mną budują, co by ją umsyli. Też będą zawody msorzy, który piękniej umsy, który lepiej ubije, który jakiś wzór wymyśli. Zresztą to będą oceniać sędziowie. A w sobotę 10 sierpnia po zawodach msorzy będą zawody cieśli właśnie, w których każdy jeden będzie musiał zrobić węgieł i tak samo sędziowie będą to oceniać. Moi drodzy, tak samo zapraszam wszystkie rodziny, żeby gazda wziął gaździnę, żeby wzięli ze sobą dzieci, bo po tych wszystkich zawodach cieśli będą zawody rodzinne. Taka to niespodzianka tutaj ze strony organizatorów. I przyrychtujcie się na choć jakie roboty gazdowskie, co by pokazać, żeście są właśnie z gazdówki i że wam robota nie jest łopco. Moi drodzy, zapraszam tych, co chcą mieć domy góralskie, domy drewniane i tych, którzy już mają, bo będzie wystawa przeróżnych firm budowlanych, w której łączy jedno, łączy budownictwo drewniane i nie ino, w ogóle budownictwo. I moi drodzy, można się będzie przypatrzyć, jakie materiały nowe są na rynku, czym można chałupę ocieplić, bo teraz przecież wchodzą nowe przepisy i my też musimy iść za tym syćkim, co by nadążyć. Jakie materiały nowe, czym ocieplić, co by chałupę góralskiej z pola nie zepsuć, a co by w środku było ciepło. To syćko można będzie obejrzeć, można będzie dotknąć, można pogadać z fachowcami od 9, od 10 w piątek do 6 wieczór. 10 zawody msorzy zaczynają się o 10 i kończą się potem po południu zawodami rodzinnymi. No a w niedzielę Róscka. Ogłoszenie wyników po sumie, bo każdy budorz, każdy cieśla powinien iść do kościoła, a po kościele spotykamy się tu i ogłoszenie wyników, wręczenie nagród. No i chwilę posiadał jeszcze, troszkę pośmiać się, pogadać, no i przymierzyć się już do następnego roku 2020, kiedy i ka się spotkamy. Ja myślę, że spotkamy się znowu tu. To jest Chochołowiańskie Zacisze, niedaleko Term Chochołowskich. Także, moi drodzy, przyjedźcie albo przyjedźcie jako które może, a my do roboty, bo nowy czas.